Siemano, z tej strony Włodar, witam Cię w kolejnym odcinku. No i oczywiście musi to być kolejny świetny zestawik dla Was. Słuchajcie, mamy dzisiaj połączenie PMA plus karabin. Ostatnio pokazywałem Wam XM4 w wersji do snajperki, natomiast aktualnie na wersji na daleko. Moim zdaniem jest jeszcze lepsza, bo nieraz jest praktycznie no recoil, nawet na dalekie dystanse, no istny laser po prostu. No i słuchajcie, do tego MP5 z Cold War'a, ponieważ sprawdzając sobie dokładnie statystyki, okazuje się, że ta MP5 jest nawet ciut, ciut lepsza niż OTS. Bo wiele statystyk ma praktycznie takich samych, a jednak co niektóre statystyki są troszeczkę lepsze, przykładowo strzały w ręce czy w nogi. Tutaj time to kill jest po prostu lepszy. Dodatkowo mamy większy magazynek, co powoduje też większy damage na magazynek o około 200-250 damage'a, czyli to może być nawet cała jedna osoba, dodatkowe powalenie. Słuchajcie, jak mam to zbudowane? XM4 zbudowane na daleko, czyli lufa i tłumik na zasięg, do tego chwyt Field Agent na ten recoil, na Axel Armsik razy 3, no i 45 ammo, oczywiście na czwóreczkach można nawet 60. Ja mam tutaj 45, dlatego że tutaj lubię po prostu tą szybkość celowania mieć bardzo w porządku, a ten większy magazynek już po prostu to zaniża. No i MP5, możecie sobie, jeżeli macie oczywiście, możecie sobie założyć tutaj schemat, który powoduje, że macie ten celownik otwarty i on jest tylko do połowy. Niektórzy tak wolą, ja ostatnio, powiem wam, polubiłem taki zamknięty, który jest na standardowej MP5. Mamy tutaj tak, tłumik huku na te bliższe dystanse, reflektor Tiger Team, Kolba Rider i chwyt Bruiser. To jest wszystko pod movement. Właśnie, ten movement jest tyci, tyci gorszy niż w OTS-ie, ale to jest chyba jedyny tak naprawdę tutaj, jedyna słabsza rzecz od tego OTS-a. No i 50-nabojowy magazynek. W takim zestawie chodzi to naprawdę świetnie, polecam sobie to przetestować. No i obczajcie ten gameplay, jak właśnie to chodzi, także ja Ciebie zapraszam do oglądania. O nie. Cześć am.
Leży tam, na zielonym.
Pięknie, pięknie. Podjeżdżam. Patrz, wykupili na sklepie.
W domku, w domku.
Chodźcie po ten sklep.
Tak.
Tu się wysypał. Jest tutaj torba z kewami.
Ja zabiorę to trochę.
Typ na blisko.
Chłop, chłop, chłop tu jest. Po kawie.
Dobra, leży, leży.
No, pewnie w tych kiblach tam siedzi.
Tak, tak, strasznie. O, nice.
Idealnie.
Chodź, patrz na wodę.
Tylko jeden był.
Ci zielonego coś bije, ci zielonego coś bije. Mordo, podchodzi cię. Zielony.
Właśnie widzę.
No.
Jeden leży.
Leży.
Włodar idzie typ do ciebie.
Gdzieś przy szkole? Czy to jest lotnik?
Na sklepie jest.
Nie.
Tak, tak, chodź, wszedł do sklepu.
Dobra, dobra, dobra.
Do szkoły wszedł. Jeden gość, jeden gość.
Lotnik na lewym chyba.
Nie wiem, czy na dach nie wchodzi.
No.
Ta, na dach wlazł.
Czekaj, ja idę do ciebie. Nejda mu rzuciłem. Dostał nejdą. Uważaj.
Leży.
Aj, super. Aj, mordo. Jeden lotnik będzie lądował pewnie pod szkołę.
To wy snajpicie? Snajper jakiś strzela z górek.
Nie. Snajper.
Z góry, z góry, z góry, z góry, z góry, z góry. Masz bezpa?
Ja mam, ale tutaj chyba...
Dajcie cover, dajcie cover. A, dobra, nieważne, nieważne, nieważne.
Ej, pokupujcie sobie selfy. Patrzcie, jest przy dropie i tam na tej górce. Powalony przy dropie.
Kupiłem BSP jak coś.
Jest ten czerwony na górce.
Leci kolejny na drop.
Odpalić BSP?
Wylądował tam? Jeszcze nie, jeszcze jest odpalone. Powalony.
Obity jest tam. Nice.
Po lewej. Leży.
Jeden powalony, jeszcze jeden powinien zostać.
Do góry, do góry.
Dobra, zabity. Nice.
Zero ma.
Brawo, brawo.
Uważaj, jak radę nie dostałem do niego.
Siemanko Rasza, dziękuję bardzo. Może być w sumie więcej na duchu.
Odpal bezpa.
Jest blisko. Ej, snajper jeszcze do mnie strzela jakiś. Dobra, tutaj wipe poleciał, ale snajper do mnie strzela jakby od downtowna?
Na zielonym. Są na zielonym. Dwójka na zielonym. Nawet trójka już nawet.
Dostał.
Jeden na blisko, bez kewa już.
Tutaj są, tutaj są, tutaj są. Na niebieskim.
Bez kewa jest na niebieskim.
Macie bezpa? Masz bezpa?
Na niebieskim. Na niebieskim są, w budce siedzą, w budce siedzą na niebieskim.
Masz bezpa?
Uważaj.
Dwóch powalony.
Ty.
Powaliłem trzeciego obity.
Oni trofkę tu mieli, a ten nade i tak wybuchł.
Kolejni.
Samochód już przyjechał, samochód. Ja pierdolę. Jeden gość.
Zero ma, zero ma.
O, nice, dzięki.
Leży.
Jeden na mnie.
Jeszcze,
No.
Jeden w środku.
jeszcze, jeszcze, jeszcze od 109.
Leży.
Nice, pięknie.
Leży, leży, leży.
Pięknie. I dziękuję również Zygi. <laughs> Kurczę, patrz, to bardzo podobnie jesteśmy. Wiekowo. O! Szybkie zdjęcie.
Kolejny będzie blisko. 40 metrów jeden.
Leży. <laughs> Oj.
Nie wiem, pobiegł gdzieś.
No nie, Claymore jeszcze. Złota maska tu leży. I co, od downtowna tam gdzieś są. Czy to lotnik jest? To lotnik chyba. Ale ja go nie widzę. O, więcej, więcej ich tam jest.
U mnie tu na dachu, ej.
O, i są.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Na stadionie.
Dostał.
Powaliłeś go? Nie.
Weź niebieski, tyknij, tyknij niebieski.
Nie, nie, nie.
Ja od lewej tam spróbuję.
Plecy, plecy macie, plecy, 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 plecy.
Mamy ducha jak coś.
Które plecy?
Ode mnie, od mojej strony, od ciebie.
Dobra, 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 dobra. Dzięki, dzięki.
Teraz tu idzie do ciebie, no. Na górze jest nad tobą.
I lol, zero ma. Fuck. No to trzeba kupić, mordy. Dawajcie, podbiegniemy może.
PSP ktoś odpalił.
O, dobra, dobra, chodźcie, chodźcie na ten sklep oznaczony. Tam mamy trzech typa minimum.
Oni tu idą do nas w ogóle.
Tam zbliżają się do nas.
Do nas się zbliżają? Rzeczywiście, no.
No.
Powalony jeden. Sorry, trochę steel. Life obity.
Dostał kewa mu zdjąłem, kewa mu zdjąłem.
Zostałem.
Kuźwa, ciężka sprawa.
Mam BSP jak coś. Leży. W
Ej,
Jesteś kolejny.
domku.
dawajcie, dawajcie mordy, dawajcie na traka, dawajcie na traka.
Leży tam. W domku leży chłopie, jak coś.
Pa, jest tutaj na dole. O, dobra, pięknie. Nie ma co tak od razu się pchać na tą Castoramę, bo to nie jest prosty podjazd.
O, biegnie już. Dobra, on był sam. Dobra, i ogólnie nie wiem, czy ogarniacie tego jumpspota, ale stąd da się wlecieć na dach TV. A, tam jest drabinka na TV, dobra, to nieważne. Dawajcie, podlecimy tam. Biega typo.
Nie.
Dwóch jest minimum.
Gdzie?
Jeden zabity. Na banku, na dachu na pewno.
No przecież ja nie wierzę.
Ja to wchodzę na samą górę wieży i snajperki będę szukał, jak coś przylecę.
Jest pode mną, a nie, to...
To ja to
I był jeszcze jeden. Strzelałem się apteka chyba.
Mam z jak coś.
Tam jest chłop, tam jest chłop.
Jest snajper tam. Tak, tak, tak. I uwaga, od domków jeszcze uwaga.
Dostał. Wybiega ze strefy, za domki poszedł.
Dach apteki jest.
Biegnie z tamtej strony. Będzie z tamtej strony wam wybiegał.
Dobra, dobra.
Okej.
Tutaj biegnie przy czerwonym budynku. Po lewo. Chłop wybiega ze strefy jest. Ktoś do mnie pruje, nie wiem skąd.
Z prawej coś. Z prawej snajper.
O!
Tam z zielonego snajper.
Podnoś się, podnoś się.
Walczcie do niego, młody! Kurwa.
Kuźwa. Dobra, chodźcie, chodźcie na burgera.
Z zielonego tam snajper strzela.
Dobra, leży z tego domku.
Za mną, za mną, za mną jest ktoś.
Już go zabiliśmy chyba, wiesz?
O, dobra.
Dalej może być CPN.
Trak, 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 trak.
Tak, tak, tak.
Ej, ciężarówka.
Malibu, weź podejdź na sklep po mnie.
Wleciał do gazu. Bez kewa jest, bez kewa. Dobra, ogólnie są 3 teamy, 4 gości, czyli jest 2, 1, 1. Tylko jak się korona odrodzi, to będzie kiepsko. Dobra, możemy poczekać tutaj w sumie.
Kurde, sklep jest blisko, a tam z góry nikogo nie ma, nie? Jakby jeden poszedł, to wszyscy wiesz.
Nie, stary, nie ma co, wiesz.
Nie ma co. Niepotrzebne ryzyko. Nie wiem, czy gościu nie jest na tym, na amunicji. Nie, chyba to jakaś maska tam skacze po prostu.
Czekaj, zaraz
Mocno, no, mocno.
O, jakiś snajpa strzela. Koronka się zrobiła właśnie. A nie, zabili ją. Dobra, czyli są dwa teamy, trzech gości. 36 metrów.
Dziura zielona.
CPN jest. Możemy chcecie dojechać CPN-a?
Ja mam snajperkę to o.
O, za CPN-em, za CPN-em. Ale szybko. Osłaniaj. Dzięki.
Chyba podjeżdża. Dach był chyba.
Dobra, to poczekajmy, zobaczymy, jaka strefa będzie.
Dach, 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 tak.
O, ładnie walą.
Ma snajpę chyba.
Oho, będą mieli strefę. Dobra, chyba trzeba podjechać w takim razie. Obity jeden mocno, ja podjeżdżam.
Za stacją jest, za stacją jest.
Tak, jednego to widziałem, no.
Jeden góra.
Jeden zabity.
No I done a fucking.
Jest dach dalej.
Jeden góra cały czas, dach.
Dobra, ostatni chłop.
Leży?
Brawo.
No i git. Dobra, gdzie on się schował tylko? <laughs>
Trzeci win w życiu, powiem wam.
Pewnie siedzi w tym małym pomieszczeniu.
Ja mam granaty.
Nie, nie ma go tu. <laughs> Nie wiem, gdzie on się skitrał. Dobra, jest.
Brawo.
<laughs> Dziękuję bardzo, mordy.
Dzięki.
Dzięki wam za gierki. Trzymajcie się i do następnego. Siema, siema.
Dakikada puttane ma.
Ale się rozpędził. Okej. No jeszcze tego trzeba. O!
No, ja wiem, mordeczko, ten stan taki zły, no ja wiem. Kuźwa. Czyli to był niby Claymore. O, burger, burger, burger się strzelają. Lecimy, lecimy. Nie burger, tylko CPN. Może być. O, kolejna martwa. Bardzo ładnie. Szkoda, że nie mam BSPK, ale widzimy jakiegoś chłopa. O, wysiadł, no nie. Gdzie ten chłop? Co? Ja pierdzielę. Się bawił ze mną. Ja nie wiem jak... A, bo on wybił szybę po prostu, a nie wyskoczył. Ale mnie zrobił, nie? Ty, wrócimy na superę, bo tam dwóch. No jasne, że tak. Ale zaparkowane. O. No nie. Może na sklep pocisnął. Kurde, nie wiem, gdzie on jest. Nie ma go na sklepie, no come on. Dobra, trzeba BSP kupić w takim razie. No, to jest!
Był tam. O, większa oglądalność. <laughs> To w ogóle będzie pite. Sake. <laughs> Nie no. Zobaczysz, mordo, zobaczysz. To wyciągnę, kurde. Jeszcze tego nie wyciągam, bo się chłodzi. W sensie myślałem na przykład coś w stylu osoba, która zrobi najwięcej fragów ze snajperki, bo wtedy jeszcze mam dodatkową nagrodę, bryloczek ze złotego kara. I taka osoba, która by zrobiła najwięcej fragów ze snajperki, mogłaby coś takiego wygrać. Tylko pytanie, jakby to sprawdzić, kto zrobił najwięcej tych fragów? To jest problem. Bo ja nie mam pomysłu na to, jakby to sprawdzić. A jeżeli nie wiem, jakby to sprawdzić, no to niestety takiego czegoś nie zagramy. Choć myślę, że mogłoby być to bardzo fajne. Zrobić fotę fragów i wysłać. No dobra, ale skąd ja wiem, czy będzie robił ze snajperki te fragi? Jak zrobi klipa, to jest ok. Tylko czy każdy może nagrywać klipa? Czy każdy ma możliwość, żeby nagrać klipa? Ale dostał. No nie wydaje mi się, że każdy tak bez problemu może włączyć sobie nagrywanie, co nie? Bo będziemy losować kasiorę, po prostu, tak o. Ale dostał, nie? Mi już. Bo chciałem zagrać rozrywkową, ale no widzicie, jak dobrze idzie, nie? Oh shit! No i mam nadzieję, że Ci się podobało. W tym miejscu chciałem podziękować wszystkim wspierającym. Zapraszam Ciebie do lajkowania tego filmu, do subowania tego kanału. No i do następnego. Siema, siema!